Siema, mam dla was konkurs. Co 50 lajków pod filmem rozlosujemy dla was rangę Renifera albo case'y. Wystarczy zostawić komentarz z nickiem, jakim gracie, i napisać, co chcecie. Również rozlosujemy spośród wszystkich komentarzy KILOF ELFA. Także zapraszam do odcinka.
Witam, to ja w skinie Taliba. Znajdujemy się aktualnie na lodowcu. Niektórzy twierdzą, że jest to najlepszy event na serwerze. Także dzisiaj go sprawdzimy sobie. Mamy przy sobie śnieżki, także mam nadzieję, że materiał będzie Wam się podobał. I za chwilę dobierzemy się i lecimy na bitkę. Jakiego koloru lubisz mieć koksy?
Nie wiem, chyba ty zwykłego, wiesz, a ty?
Złotego? No właśnie zależy.
No.
Zależy od tego. Od nastroju, nie? Na przykład jakieś lubiłem fioletowe koksy, a potem czarne.
O, też kiedyś miałem z fioletowymi koksami teksturpaka.
Ej, dobra, nie wywaliłem się, ale muszę tutaj to serce ściągnąć. Dobra, a jaki jest twój ulubiony kolor?
Nie wiem, chyba fioletowy.
No mój też. Bo tak ten. W takich ciuchach chodzę fioletowych.
Ja też.
Właśnie ja lubię.
Ja cały na fioletowo chodzę.
Nie, ja mam tylko te trampki białe.
A.
Ale takie szybkie mam.
No ja nie, ja mam wszystko fioletowe.
Nawet trampki?
Tak, przecież widziałeś mnie.
A ile plus do szybkości jej masz?
O kurwa. Myślę, że plus 10 to jest do szybkości.
A armor jaki masz na sobie? Ja mam prota w czwórkę chodzę do sklepu.
Ja na golasa.
<laughs> Ja w procie czwórce i jak nie chce mi się iść do sklepu, to skamperuję.
Ja na golasa chodzę. Bo ja lubię czuć się wolny.
A, czyli wolność ponad wszystko.
Tak, tak.
A na przykład jak nie możesz znaleźć jakiegoś znajomego, jak jesteś z nim na mieście, to piszesz mu, że waypointa ci tego? PPK dał?
<laughs> Nie. Nie, jeszcze mi się nie zdarzyło, bo ja się teleportuję.
User joined your channel.
A, TPK.
Tepam się wtedy.
No bo, ale to ty masz redstone zawsze przy sobie.
No. No.
A ja nie, no właśnie ja nie mam. W tym jest lipa, że ja zawsze muszę o PPK prosić.
Jakoś tam wiesz, jakoś tam daję, jakoś tam sobie radzę.
Okej, okej. A... Ja pierdolę!
No mi jakoś tylko do fosy wrzucę z mnie, co za baran. No nie wiem, znowu on, weź go Szymek ode mnie, bo nie wytrzymam przecież psychicznie. Dziękuję.
Patrz, uratowałem cię.
Dzięki Szymek. Gość. Szymek, o, WKS gildia.
Gdzie?
WBS.
Bo to podszywki.
O, ja lecę. Dobra, ja idę na ten dół przecież.
Jeszcze złoty mnie nagrał, jak w łeb dostaję.
Zabiłem.
To złoty przebitki nagrywa?
No. Dostałem w łeb akurat.
No Fraj tak ma na mnie fokusa.
Powiedz. Wiem, co chciałeś powiedzieć.
No. Co chciałem?
Kochany gracz.
Tak.
Jesteś tam, Szymek?
Tak, tepaj.
Uratowałem cię.
Dzięki.
Dawaj go.
I pa.
Nie, wziąłem, jak mnie trzeci raz pod rząd zabija.
O, ja lecę, ja lecę. Zrobiłem. A ja... No.
<laughs> Policał!
Kto polizał?
Frajtak. O.
Dobra, ja ref... Oj. Do powania.
A teraz przejdziemy do eventu klipy. Chcesz, aby twój klip pojawił się u nas na kanale? Weź udział w evencie klipy i wyślij go na naszego Discorda. Ziomek się chyba pali.
Kurwa granica.
Nie, bo się śmieję z mojego niku.
Spalę się, kurwa!
Ktoś się pali, kurwa, ktoś się pali!
Serca mam do chuja!
No zgaszę cię, no kurwa, zaloguj się, mam wodę w łapie, no.
Czekaj, 5 sekund!
No rakiet się kurwa pali, no zaloguj się, mam wodę w łapie.
Masz, kurwa!
No mam cię, no. Masz. No i zakoblowali wodę, kurwa, nie ma wody jak coś.
Co za geje!
Rudy poszedł na przynętę.
Które jest zajmowanie terenu?
O 18:25.
Spoko.
Rudy, ale jak się wkleją, to ty idziesz na przynętę.
Chyba jesteś chory.
Są! No nie, no i...
Wykrakał Kurwa, koksa nie zaliczyło mi!
Ej, Ej, zginąłem?
Koksy są off jakoś.
Jak on ich tam pozabijał?
Pierwszego, dobrze.
10 sekund, ja idę pochitać.
Ja na razie ten, 3-1 sobie.
Koniec.
Ja pierdolę ich pizdę w Clash Royale, ja mam wyjebane.
I teraz panowie na dole gejemy.
O kurwa, lecę.
O kurwa nie.
Zabiłem, zabiłem,
Co się tutaj wydarzyło?
To jakiś serwer, no.
To robimy?
Tak! Ja umieram, no bo kurwa... Co? O kurwa! Ej, przy ścianą umarłem!
Hitman w akcji.
Ale debile.
Kolega się bardzo wściekł.
Furkan, Furkan, no ja lecę, kurwa!
Ciekawe, kto go tam wrzucił.
Cicho, bo się muszę W tego.
Ja nie mogę. Oś teraz musisz
Gol, gol, zabiłem, zabiłem, 100%. No mówiłem, kurwa, zabiłem go.
Ej, dajcie Watera, bo ktoś mi wodę.
Dawaj, Żakutepam cię.
Jebłem ty kurwo jebana! Ty kurwo!
Kto go zepchnął? Kto go zepchnął?
Kto to był? Odpierdalam ci matkę,
Ej, kto go zepchnął?
Ibra, to Ibra chyba tak.
Ibra?
No i odpierdalam ci Ibra, jebany.
Nie. To nie ja, to ten, co skoczył po jego itemy, tam jest kurwa.
Dobra, Ibir przejebany, nigdy
Przecież najczęściej, że ja go nie zepchnąłem.
Na koniec przypominam wam, że prowadzimy daily na kanale oraz o konkursie na rangę Renifer albo Case'y oraz na Kilo 644. Wystarczy napisać, co chcecie, rangę Renifer czy Case'y, a spośród komentarzy rozlosujemy to dla was. Na dzisiaj to wszystko, siema.